Gadał czy tam dopiero przy wyrzutni?
Haha, zobaczcie. Witamy wszystkich. Tutaj słynny farmer z Piły. Farmer, pomachaj, no co ty, zobacz jak się cieszy, nie?
Tak. Siema. Siema wszystkim.
Przyjechałem, mamy na testy. No ale musimy się kawałek przejść. No, testujemy.
Tam widownia już tam czeka na nas.
Tak, widownia już stoi. Co, polecimy chyba od początku tu, nie?
Tak, od lewej, nie? Od tej.
Tak jest.
A ta największa, a nie, ta większa jest potem, dobra.
Nie no, wszystkie są większe. Słuchajcie, ja wam pokazuję, bo nie mogę na razie montować, bo nie mam programu.
A sofowcu?
Ale patrzcie też na miniaturki. Zobaczcie, tu mamy Show Box, dwójeczka, 100 strzałów, 30 mm. Od Tomaszka. Kod to jest TW630. No i ja jestem bardzo ciekaw tej wyrzutni, bo podobnież robi naprawdę temat. Także ja się oddalam. Farmer będzie odpalał. Tak, a my się oddalamy. No na razie, tak jak wam dokończę, nie mogę montować, bo wszystko się tam posypało, komp się posypał i dobrego programu po prostu nie mam. Ale pracuję nad tym. Także niedługo powinno się wszystko wyklarować. Także patrzcie na miniaturki, bo robię miniaturki, żebyście wiedzieli, które wyrzutnie strzelamy. Dobra, możesz! Jedziemy. No i powiem wam, nie zawiodłem się. Tomaszek w tym roku to już jest kolejna, kolejna wyrzutnia od Tomaszka, która naprawdę... No i co, farmer?
Fajna, ale brakuje mi finiszu porządnego.
Czego?
Finiszu. Dobra wyrzutnia.
No ale powiem wam, widzicie, każdy ma swoje zdanie, nie?
Ale dobra wyrzutnia, żeby wstawić w jakiś tam, wiesz, taką synchronizację czegoś, nie?
No.
Do pokazu, nie?
Pokaz, jak ktoś robi sobie sam prywatny, to można, ale naprawdę wyrzutnia nie, naprawdę super.
No.
Super wyrzutnia. Oczywiście ocenicie sami. Dostaniecie ją na Biegun Fajerwerki. Tam jest kod rabatowy. Fajerwerki 15%. Ja zapraszam. A my co? Lecimy już z następną.
Tak jest.
Do zobaczenia. Cześć.
Pa.